Jeszcze w tym roku ma zostać ogłoszony przetarg na rozbiórkę amfiteatru w Koninie. Miasto przeznaczyło na ten cel pięćdziesiąt tysięcy złotych. Prace mają zakończyć się w przyszłym roku i obejmą także zabezpieczenie skarpy.
Żeby wybudować w ogóle nowy obiekt w postaci amfiteatru, to konieczna jest jego rozbiórka. My mamy aktualne pozwolenie na budowę i pierwszym etapem tego pozwolenia jest rozbiórka. Postanowiliśmy na razie, nie mając pieniędzy na budowę amfiteatru, zrealizować chociaż pierwszy etap, z racji tego, że ten obiekt z roku na rok jest coraz bardziej zdegradowany i w ostatnich latach stworzył wiele niebezpieczeństwa dla osób, które na tych terenach rekreacyjnych wokół obiektu funkcjonują. Krótko mówiąc, rozpada się, jest on usadowiony na skarpie, która też się osuwa, więc dla kwestii bezpieczeństwa rozbieramy ten obiekt, no i będziemy dalej szukać środków na budowę nowego obiektu.
Władze podkreślają, że to pierwszy etap. Decyzja, co dalej z terenem, pozostaje otwarta.
Będziemy analizować, jakie są środki na pozyskanie, na budowę amfiteatru. No albo czeka nas dyskusja, czy, czy ten amfiteatr budować, czy nie. Myślę, że to będzie już dyskusja na Radzie Miasta. My przede wszystkim ze względów bezpieczeństwa musieliśmy na razie ten obiekt usunąć.
Co dalej? Tego władze miasta jeszcze nie przesądzają. Pojawiają się różne głosy. Jedni twierdzą, że likwidacja obiektu rozwiąże problem i wystarczy teren uporządkować. Inni przekonują, że Konin potrzebuje nowego amfiteatru, który mógłby ponownie pełnić funkcję kulturalnego centrum miasta.
Nie zastanawiałam się nad tym. Naprawdę nie zastanawiałam się nad tym, ale tyle lat jest i, i zawsze się odbywały tam jakieś imprezy. Sądzę, że powinien zostać.
To takie, takie, no oczywiście takie obiekty są naprawdę potrzebne.
Powinien powstać nowy?
Bo ja wiem, kwestia finansów, jak miasto ma budżet.
Mnie jest szkoda. Szkoda, dlatego że ja jestem z tych czasów, kiedy jeszcze uczestniczyłam we wszelkich wydarzeniach typu derby konińskie i myślę, że szkoda tego amfiteatru.
Powinien powstać nowy?
No, na to liczę.
Na razie pewne jest jedno. Dotychczasowy amfiteatr, który przez lata gościł największe imprezy i koncerty, wkrótce zniknie z mapy Konina.